Był już pakistański Hulk, był irański Hulk, był gruziński Hulk, ale większość z nich to były zwykłe popierdółki w porównaniu z rosyjską wersją. Żaden z nich nie pasuje tak dobrze do swojego komiksowego pierwowzoru jak Andrey Smaev, który gdyby miał zagrać rolę Hulka w najnowszym filmie Marvela, wystarczyłoby tak naprawdę jedynie nałożyć na jego ciało zieloną farbę. Rosyjskie reaktory mają to do siebie, że raz na jakiś czas wypluwają kompletnych freaków, którzy z dużą dozą prawdopodobieństwa są dziełem inżynierii genetycznej tęgich głów rosyjskich naukowców pochodzenia żydowskiego, ponieważ wydaje się wręcz niemożliwe, żeby ktoś taki istniał naprawdę. Obejrzyj materiał, żeby dowiedzieć się, jak wyglądałby i trenował Hulk, gdyby żył w prawdziwym świecie. Suplementy KFD kupisz taniej z kodem STALOWY. Można stwierdzić, że Andrey Smaev to człowiek pełen dysonansów. Pierwszy związany z nim to moment, w którym zobaczymy jego przeogromne, nienaturalne rozmiary przypominające komiksowe postacie najgroźniejszych wielkoludów i co z tym wielkim ciałem potrafi zrobić. Według różnych źródeł i okresów jego waga waha się od 120 do 150 kg w okresie masowym, ale nie powinno to dziwić nikogo, kto widział jego jakiekolwiek zdjęcie czy też nagranie w internecie, bowiem jest to jeden z najbardziej nabitych facetów chodzących po tej planecie. Co najważniejsze, Andrey Smaev nie uzbierał tych kilogramów za pomocą dokładania kolejnych zwałów tłuszczu w okolicy swego bebecha, ale na jego wagę składa się naprawdę potężna masa mięśniowa, która wręcz wydaje się nieprawdopodobna, jakby sztuczna. Nic bardziej mylnego, ponieważ o tym, że Andrey nie jest tylko napompowanym wielkoludem, świadczą jego oszałamiające wyniki siłowe. Pomimo swej wagi był w stanie podciągnąć się z ciężarem 159,5 kg doczepionym do pasa, co można uznać za rekord świata, chociaż nie był on pobity na żadnych oficjalnych zawodach, lecz na rosyjskiej bezimiennej prowincji gdzieś na krańcu świata. Andrey zaraz po pobiciu rekordu postanowił chwilę odpocząć, więc podczepił sobie 98 kg i jak gdyby nigdy nic wykonał 11 pełnych powtórzeń. Przypominam jeszcze raz, że mówimy o wielkim chłopie, który sam waży grubo ponad 100 kilo. 11 powtórzeń to pewnie dla większości ćwiczących byłaby liczba ruchów z ciężarem własnego ciała i już mogliby to nazwać dobrą serią. W przypadku Andreja określenie dobra seria wychodzi lata świetlne poza ogólną treningową normę. Co więcej, oprócz hardkorowych możliwości w dźwiganiu ciężaru na drążku, Andrey jest w stanie zrobić spektakularną serię dipów, a dokładnie 4 powtórzenia z podwieszonymi do pasa talerzami ważącymi łącznie 150 kg, więc de facto dodając do tego masę ciała, facet wypchnął czterokrotnie 300 kg.
Warto dodać, że schodził całkiem nisko, osiągając kąt prosty między ramieniem a przedramieniem, co świadczy nie tylko o potwornej sile, ale do tego o niezłej mobilności, która przy tak ogromnej masie mięśniowej pozwala mu zejść nisko, jakby był 70-kilowym kalistenikiem. Wróćmy do wyczynów Andreja na drążku, ponieważ to jeszcze nie koniec jego nadludzkich możliwości. Smaev jest w stanie podciągnąć się jednorącz z masą własnego ciała. Jeśli znasz kogoś, kto waży co najmniej 120 kg i jest w stanie tego dokonać, to napisz w komentarzu, ponieważ ja takich osób nie znalazłem. Jedyną osobą, jaka przychodzi mi na myśl, jest Bert Assirati, nieżyjący już strongman, który podobno był w stanie to powtórzyć, ale ważył 110 kg. Tak więc mówiąc o wynikach Andreya Smaeva, mówimy o historycznym fenomenie na skalę światową. Ponadto ten największy na świecie kalistenik potrafi również zrobić piękną technicznie flagę, a także wykonuje podciągnięcia, trzymając przez cały czas front lever. Idźmy dalej, bo gwarantuję Wam, że jeszcze nie raz podczas tego materiału będziecie zbierać szczękę z podłogi. Iron Cross, ikoniczne ćwiczenie w pracy na kółkach gimnastycznych, symbol siły i sprawności górnych partii. Wydawałoby się, że ćwiczenie zarezerwowane tylko dla tej wąskiej grupy najlepszych gimnastyków. Jak się okazuje, niekoniecznie, ponieważ Andrey Smaev jest w stanie wejść w tę figurę i utrzymać ją przez kilka sekund, ważąc przy tym tyle, ile może ważyć trzech szczupłych gimnastyków olimpijskich razem wziętych. Jedno w przypadku Andreja wydaje się być pewne. Poziom jego testosteronu z pewnością jest na co najmniej właściwym poziomie, natomiast ty też możesz sprawdzić za darmo, jak to wygląda u ciebie w dosłownie 2 minuty na stronie stalowyszok.pl. Znajdziesz tam wykorzystywany przez lekarzy test Adam, który z aż 88% skutecznością pokazuje ryzyko niedoboru męskiego hormonu. Kliknij link w opisie i dowiedz się, jak to wygląda u Ciebie. Kalistenika to nie jedyna dziedzina, w której Andrej ma wybitne osiągnięcia, chociaż, jak sam przyznaje, street workout to jest jego największa pasja. Zwłaszcza w wersji outdoorowej na rosyjskich przedmieściach przy skrzypiącym i często rdzawym sprzęcie. Andrej wykazuje zasadę, że do porządnego przetrenowania swojego ciała nie potrzeba wcale wymuskanej sieciówki, na której sprzęty pachną nowością. Wręcz przeciwnie, czasami im bardziej hardkorowe warunki, tym lepiej, ponieważ to one budują charakter tak bardzo potrzebny do przełamywania kolejnych barier swojego ciała. Liczą się szczere chęci i zajawka, co zresztą w Rosji jest popularnym kierunkiem. Wystarczy spojrzeć na nagrania fighterów z Dagestanu. Zresztą jeden z najlepszych zawodników MMA na świecie, teraz już będący na sportowej emeryturze, Khabib Nurmagomedow, niejednokrotnie sparował zapaśniczo z niedźwiedziem grizzly, co dla ludzi spoza Rosji jest pewnie nie do pomyślenia.
W przypadku takiego chłopa jak Andrey Smaev akurat ciężko byłoby znaleźć w ogóle niedźwiedzia, który miałby odwagę poszarpać się z takim wybrykiem natury. Andrey jest prawdziwym kozakiem nie tylko w street workoutie czy w zastraszaniu niedźwiedzi grizzly, ale lubi też zimą wejść na klasyczną siłówkę, zresztą osiągając równie spektakularne wyniki co w treningach outdoorowych. Wycisnął 300 kg na ławce płaskiej, a także był w stanie zrobić wiosło na maszynie jedną ręką z ciężarem w okolicy 210 kg. Podkreślam, jedną ręką, a przy tym nie był to szarpany ruch w stylu El Campiona, tylko pełna kontrola fazy koncentrycznej i ekscentrycznej. Powiedzmy sobie szczerze, wiosłowanie ponad 200 kg dwoma rękami jest znakomitym wynikiem dla każdego trenującego, zwłaszcza w takim izolowanym ruchu na maszynie. Andrey Smaev rozbija w pył nasze wyobrażenia na temat tego, jak silnym można być. Idąc dalej, wykonał też dwie serie uginania ramion z hantlem ważącym stówę. Akurat do tego predestynuje go ogromny obwód ramienia, który na pompie osiągnął aż 63,5 cm. Tak dla porównania, 63 cm to więcej niż obwód uda przeciętnego kolarza, z wyłączeniem kolarzy torowych. Jeżeli chodzi o inne, powiedzmy codzienne nagrania Smaeva z treningu, to często bywa tak, że technika idzie delikatnie na bok, a do głosu dochodzą ruchy szarpane, natomiast jest to typowe zagranie pod publikę, która już pokochała oglądanie rosyjskiego Hulka, jak zmaga się z niewyobrażalnymi dla zwykłych ludzi ciężarami. I tak, jego technika w większości ruchów jest lepsza niż u typowych egolifterów, jakich pełno w internecie i na siłowni. Nie bez powodu, mówiąc na początku materiału o Andreju, wspomniałem o dysonansie poznawczym, ponieważ kolejny mamy, gdy widzimy nagrania z jego udziałem i sprawdzimy w internecie, że urodził się w 1998 roku. A przynajmniej ja, robiąc research do tego odcinka, przez chwilę musiałem po raz kolejny przytrzymać sobie szczękę, żeby nie uderzyła z hukiem o blat biurka. Proste działanie matematyczne mówi nam, że w tym roku Andrey Smaev skończy 27 lat, a pierwsze materiały do sieci wrzucał już dobrych kilka lat temu. Dysonans polega na tym, że i wtedy, i tym bardziej teraz Andrey wygląda na co najmniej 40 lat, więc można się doszukiwać tutaj jakiegoś niezwykłego wyniku losowania na loterii genetycznej. Ewidentnie Andrejowi przypadło w udziale mieć spektakularny poziom androgenów w organizmie. Nie jest to tylko i wyłącznie sprawka elitarnej genetyki, chociaż faktem jest, że nie każdy przyjmujący doping osiągnie takie wyniki siłowe jak Andrey, co wydaje się oczywiste, skoro już powiedzieliśmy sobie, że mamy do czynienia z fenomenem na skalę światową.
Andrey Smaev nigdy nie krył stosowania środków dopingujących, jednak podkreślał, że są to stosunkowo niewielkie ilości. Z drugiej strony ciekawe, co oznaczają niewielkie ilości, zdaniem takiego wielkiego chłopa jak Andrey, bowiem dawka dawce nierówna i być może uważa, że dla niego wiaderko teścia oznacza poziom terapii zastępczej dla przeciętnego człowieka. Stosowanie dopingu, zwłaszcza mocno androgenowych środków, takich jak testosteron, może wpłynąć na tempo chociażby wypadania włosów i zwiększenie owłosienia na ciele. Dzieje się tak z powodu dihydrotestosteronu, czyli metabolitu testosteronu powstającego za sprawą 5-alfa-reduktazy, m.in. w prostacie, wątrobie oraz mieszkach włosowych. Dihydrotestosteron wiąże się z receptorami androgenowymi, oddziałując na nie nawet 2 do 5 razy silniej niż testosteron. Jednym z efektów jego działania jest podtrzymywanie męskiego wzorca wzrostu włosów, co oznacza gęste owłosienie ciała i twarzy przy jednoczesnym łysieniu na głowie. Mieszki włosowe mężczyzn genetycznie predysponowanych do łysienia androgenowego są szczególnie wrażliwe na DHT, który zakłóca prawidłowy cykl wzrostu włosów. Stają się one krótsze i cieńsze, a ostatecznie wypadają. Jak spojrzymy na Smaeva, to ewidentnie mamy do czynienia właśnie z tego typu przypadkiem faceta genetycznie predestynowanego do w cudzysłowie starego wyglądu, który to efekt może być dodatkowo spotęgowany przyjmowaniem środków dopingujących. Zresztą Andrey Smaev to nie jedyny przypadek znany internetowej społeczności, który ze swoją datą urodzin połączoną z wyglądem dojrzałego faceta po 40 może budzić w odbiorcach stan niepokoju. Viralowy short z udziałem jednego z przedstawicieli właśnie takiego gatunku dobitnie pokazał różnicę pomiędzy chłopcem a mężczyzną. Facet, który wygląda, jakby samodzielnie wychował swoich własnych rodziców, jest idealnym przykładem tego, jak predyspozycje genetyczne w połączeniu ze środkami dopingującymi mogą dodać mniej więcej 20 lat, przynajmniej wtedy, gdy osądzamy czyjś wiek po samym wyglądzie. Jedno jest pewne, ani ten facet, ani Andrey Smaev nie musiał nigdy pokazywać dowodu osobistego, gdy chciał kupić alkohol w sklepie. Chociaż pewnie akurat w Rosji alkohol jest sprzedawany nawet dzieciom w wieku przedszkolnym, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Gdyby grupka nieletnich kolegów miała wytypować tego jednego, który miałby bojowe zadanie kupić coś mocniejszego, to Andrey Smaev z pewnością byłby tym szczęśliwcem. Odbijając w poważne tony, warto, żebyś po obejrzeniu tego materiału zapamiętał jedną rzecz. Masz wielkie szczęście żyć w czasach jednego z najsilniejszych ludzi, jacy chodzili po tej planecie.
Andrey Smaev to prawdziwy wybryk natury, który swoimi wynikami absolutnie miażdży wszystkie dotychczasowe wyobrażenia większości z nas na temat wielkich chłopów. Jest to fenomen, jeden z najlepszych atletów na świecie, który w dodatku nadal pozostaje skromnym facetem, nie szukającym poklasku ani nie pchającym się przed szereg innych fitnessowych influencerów. Jest to prawdziwy gość z pasją, który w dodatku pracował jako ślusarz w systemie zmianowym i w międzyczasie znajdował czas na hardkorowe treningi, które doprowadziły go do aktualnego momentu, kiedy to stał się prawdziwym monstrum. Napisz w komentarzu, czy twoim zdaniem na tych rosyjskich przedmieściach jest coś niezwykłego, co sprawia, że ludzie potrafią osiągać takie rozmiary i wyniki siłowe. Może to sprawka jakiegoś ukrytego genu? To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.